Siemka, tu krystkraft i witam już w czwartym odcinku mojej serii przygód z Minecrafterem. Mm, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, co udało mi się zebrać oraz co tam y, ciekawego zrobiłem w grze. Dość długo mi się włącza. A, chciałam jeszcze powiedzieć, że seria, tak jak w wcześniejszym odcinku zapowiadałam, będzie bez potworów. Gdyż chciałbym tylko wam pokazać, o co chodzi w tej grze, gdzie zbierać różne surowce i gdzie się za nimi rozglądać. O, dwa Minecraft mi się włączyły. Właśnie o to chodzi. O, jak widzicie, mój nowy tekstur pack. Mm, tak, to był ten świat. Na świecie zebrałam trochę tych przedmiotów. E, mogę wam jeszcze pokazać specjalny program do pokazywania e, rejonów mapy. Journey Map się nazywa. Proszę zobaczyć. Dzień. Pokazuje nasze położenie, e, pokazywanie potworów, jaskiń oraz podążanie za punktem. Dobra. Mm. Jak już widzicie, to jabłuszko znalazłem. E, dużo patyków dość mam. E, cztery kilofy kamienne i prawie trzy i pół staka pochodni. Dobra. Jak już wcześniej mówiłem, idziemy zwiedzić. E, raczej wcześniej nie zapowiadałem wam tego, ale idziemy zwiedzić kolejne rejony. Hmm. Hmm, jabłuszko. Zaje fajnie. Lubię jabłka. Zobaczcie, jakie ja mam szczęście do sadzone. Hmm, gdzie chciałam się z wami wybrać? A, wiem gdzie. Wybierzemy się na poszukiwanie różnych lepszych surowców, typu na przykład czerwony proszek, może lawa, e, lazuryt, złoto oraz diamenty. Mam nadzieję... Ło. Ciekawe. W tym odcinku tylko wam pokażę moją podróż. Musimy poszukać takiego miejsca, gdzie będziemy mogli zrobić kopalnię. Widać, że ląd taki sobie tutaj na początku.
Hmm, ciekawe nawet. Chciałbym w dzisiejszym odcinku poszukać takich nietypowych dość jaskiń. O, pustynię. Właśnie też chciałam poszukać pustynię. Chociaż nie wiem, czy wrócę do domu. Powinienem. Dobra, to idziemy na pustynię. Hmm. Ta podróż będzie dość długo trwać, tak myślę. A że mam na razie niestety limity, to muszę ograniczać wideo. W następnym odcinku pozbieramy różne surowce. O, zobaczcie, ile kaktusów. Y o. Glina? No popatrz. Hmm, szybciej się rozwala kilof. Nie, to jest kamień? Dziwne. Jakby to była klatka z potwora. Bardzo podejrzane. Hmm, dziwne. Zobaczymy, o co tu chodzi. Tak, to jest cobblestone. Nie. Zwykłe skupisko. Wiedziałam. Opuszczona wioska. No, drodzy widzowie, w mojej serii, w tej, na tym świecie po raz pierwszy spotykam opuszczoną wioskę. Będę sobie musiał zapamiętać koordynaty. No, widzowie.
Drodzy widzowie, jak już mówiłem, spotykamy po raz pierwszy opuszczoną wioskę. Tak, opuszczona wioska to skupisko domów, w których mieszkają mieszkańcy wiosek. Właśnie tacy. Są dość wysocy, <laughs> nosy mia-, mają jak pewno. Podobne do pewnej części ciała, o której nie będę wspominał. Są domki. Wcześniej w domkach nie spotykało się skrzyni, teraz w wiosce można gdzieś średnio dwie skrzynie spotkać. W nich są przedmioty. O. U mnie akurat napierśnica, dwie sztabki żelaza, o, miecz i chleb. Dość słaba skrzynia. Słyszałam, że w wioskach, tylko w dwóch budynkach, w takich hutach są skrzynie. Już patrzę, że zaraz będziemy kończyć odcinek. Jeszcze rzeczy. Jest huta kolejna. Jeśli jest, to mamy szczęście. Niestety, drodzy widzowie, chyba jednak tak. Tak, jedna skrzynia. Hmm. Zobaczmy, jak to jest oznaczane na mapie. Hmm. Hmm. Tutaj tak, tak, tak. I tutaj ja mam dom. Mhm. To drodzy widzowie, akurat tutaj jest wioska zaznaczona na mapie. Dobra. Spoko. W następnym odcinku będę zbierał surowce z tej wioski. Hmm. Bardzo tylko żałuję, że nie znalazłem diamentów. Słyszałem, że w takich skrzyniach można też spotkać diamenty i takie tam różne pierdółki słynne. Ogólnie opuszczone wioski spotyka się na dosyć płaskich terenach. Między innymi na pustyniach można spotykać zarówno mniejsze składające się z trzech jedynie budynków, średnich z około siedmiu składających się budynków oraz duże składające się z ponad dziesięciu budynków. Takie to zagwozdki dzisiaj.
Hmm. W następnym odcinku, drodzy widzowie, zbierzemy mm, trochę tych domków, zniszczymy z opuszczonej wioski mm, oraz pozbieramy żelazo, o którym mówiłem w wcześniejszym odcinku. Być może tutaj jeszcze będziemy szukać opuszczonej kopalni, czy nawet twierdzy, gdyż słyszałem, że na pustyniach czasami można je spotkać. O, drzewko. O. Widzicie, widzowie, nie tylko doły są w życiu. Dołki też można spotkać w Minecrafcie. Ja serdecznie dziękuję, że mogliście mnie oglądać. Żegna Was krystkraft. Pozdrawiajcie, subskrybujcie, podnoście łapki do góry lub do dołu. Zależy, jeśli komuś się podobał film, to do góry, jeśli nie, to do dołu. Dodawajcie mnie do swoich ulubionych. Żegna Was krystkraft. Cześć, siema i do widzenia.